Siemano kolano widzowie, z tej strony Krzysztof, kolejny odcinek i dzisiaj robię jakby podsumowanie dnia 6 i 7. Mam nadzieję, że wam się spodoba ten odcinek. Nie zapomnijcie zostawić lajka i suba, bo lecimy po 90 subskrypcji, a naprawdę jesteśmy blisko. Więc zostawcie tego suba. No i co dzisiaj robimy? Dzisiaj opowiadam wam, co robiłem w dniu 6 i 7, czyli przedwczoraj i wczoraj, bo naprawdę były ciekawe dni. I co robiłem dokładnie? A więc w dniu 6 naprawdę zjadłem jak coś śniadanie, ale można powiedzieć, że w tym dniu były dość duże fale, bardzo ciekawe i naprawdę to był ciekawy dzień. Zjadłem śniadanie. Oczywiście chyba jeszcze zamówiłem sobie później loda, jeszcze jednego, chyba, albo nie, ale zamówiłem loda i poszłem właśnie później na plażę. Jak pierwszy raz byłem, jeszcze nie było tak zbyt mocnych fal, ale można powiedzieć, że było naprawdę ciekawie. I mogę powiedzieć to, że naprawdę dobrze mi się kąpało i też dobrze mi się spało przez te ostatnie kilka dni. Więc naprawdę czuję się na pełno sił. Ale cóż. I właśnie ja po tym, jak się przekąpałem, poszedłem jeszcze zjeść obiad. I ten obiad też nie był zły, chyba jedliśmy rybę. Tak, jedliśmy rybę. No i była spoko, nie powiem, że zła. I później właśnie byłem. Później wróciliśmy na plażę. I można powiedzieć, że było przecudownie. Były dość duże fale, można powiedzieć, że nawet niebezpiecznie bym powiedział. Ale naprawdę przetestowałem możliwości wtedy koła. No i można powiedzieć, że było bardzo dobrze. Więc naprawdę Podobało mi się. Naprawdę były przecudowne fale. Dostałem koło i naprawdę mam nadzieję, że jak kiedyś znowu będę nad morzem, to niech będzie taki dzień, że będą takie fale. I że będzie można się kąpać oczywiście. I to było na tyle. Później wróciłem do domu, chciałem coś zrobić jeszcze odcinek, ale znowu nie mogłem. Ale i poszedłem, zjadłem kolację i poszedłem spać. I następny dzień był, można powiedzieć, taki bardziej normalny. Ja głównie wstałem właśnie, zjadłem jakieś tam chyba śniadanie. I poszłem. Ale dzisiaj niedaleko poszliśmy. Poszliśmy na plażę. Coś tam się okąpałem, ale to jakoś tak niedużo. A coś tam się popalałem. I właśnie potem wróciłem jakby do domu. Coś zrobiłem jedno wideo. I potem poszliśmy coś zjeść jeszcze. Muszę też przypomnieć, że pomiędzy jakby jak chodziłem przed pójściem na plażę, jakby jadłem jeszcze rosół z ziemniakami. Nie, chyba rosół. I właśnie był dobry. I później jak wróciliśmy, to zjadłem, to właśnie jak wróciliśmy, to poszliśmy coś zjeść, jakiś tam czasu. I właśnie poszliśmy zjeść, i ja poszłem zjeść kebaba poszliśmy. Basia i mama zjadły takiego w roladzie? Nie, takiego zawijanego, a ja zjadłem w bułce z ojcem. Był bardzo dobry, mięso było dobrze zrobione, sos czosnkowy był i można powiedzieć, że naprawdę było dobrze. I jeszcze później wstanęliśmy właśnie po tym Luna Parku. Basia była na naprawdę ekstremalnej atrakcji, ja nie powstrzymałem się. Ja chciałem jakoś się robić ekstremalny, ale Basia naprawdę postanowiła się nieźle. I potem właśnie wróciliśmy do domu i można powiedzieć, że zaczęliśmy się pakować, bo dzisiaj w ogóle wyjeżdżamy. I tam spakowaliśmy większości rzeczy. Ja też podładowałem, muszę jeszcze podładować telefon. Będziemy wyjeżdżać. Ale właśnie naprawdę można powiedzieć, że miałem bardzo dobry dzień. I później zjadłem jakąś kolację i poszłem spać. No i jesteśmy teraz. Więc mam nadzieję, że wam się podobało. Mimo to może być nawet ostatni odcinek. Może jeszcze zrobię taki odcinek jeden.
Powiedzieć wam, co mówiłem, chociaż może już wiecie, ale chyba jeszcze może zrobię jeszcze jeden taki odcinek. Zrobię na pewno jeszcze podsumowanie, jak wrócę do domu. I spodziewajcie się w następujących dniach jakichś ciekawych filmów. Bo po powrocie na pewno zagram w coś. I też w ogóle dostałem ostrzeżenie, że... Ostrzeżenie, ale że mój drugi kanał obchodzi dwulecie, więc zrobię może live'a. Może nie dzisiaj, ale jutro. Zrobię jakby live'a. Więc mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić lajka i suba. I widzimy się za niedługo. Cześć.